Doznania, cykl 112. Powiew wolności. An Ancient Symbol of Man. Dziś przedstawię wam swe słowa. Żyć wolnością, o to wołam. Dziś oznajmiam wszem i wobec, spośród zgliszczy mam swój ogień. Dziś, choć smutek tu zagościł, podzielę się swą wolnością. Urodziłem się na ziemi w blasku słońca i zieleni, w blasku światła ku przestrzeni, by być sobą ku nadziei. Urodziłem się bezbronny, by móc wciąż oczyszczać płomień. Dla idei i dla marzeń powstaję wciąż z głębin zdarzeń. Urodziłem się ponownie, powracając dla mych dążeń. Dziś powracam, choć to fikcja, pełna złuda oczywista. Znamy swoje przeznaczenie, jak iść drogą i spełnieniem. Znamy siebie spośród wilków, stada, walki różnych zysków. Znamy prawa i wartości, choć wracamy do przeszłości. Znamy siebie jak nikt inny, mimo wszystko coraz ciemniej. Nauczyli nas pokory, by być cicho i niewoli. Nauczyli posłuszeństwa całych mas w tej kwestii szczęścia, by im lizać ich jęzory. Usadzili nas w przedziale w klasie średniej bardzo małej. Naznaczyli system wszelki od kołyski aż do śmierci. Takie prawo tutaj mamy. Ja się na to nie pisałem. Chciałem żyć swoją wolnością, swoją wiarą i miłością. Chciałem dobrym być człowiekiem, kochać życie swą czułością, chcąc, by ludzie zrozumieli w krótkim czasie na tej ziemi i uznali swoje prawo, rozumiejąc, że wciąż krwawią, by nadto oddawać całość.